Nawet nie wiecie, jak miło wrócić tutaj po niespełna 28 latach, no bo przypomnijmy, że Battlefield 4 miał miejsce w 2020 roku, natomiast Battlefield 2042 w sezonie 5 ma miejsce w 2048 roku, jak mówiłem zresztą w poprzednim materiale. Niespełna 2 dni temu miałem możliwość uczestniczenia w dwugodzinnej sesji nagraniowej organizowanej przez DICE oraz Electronic Arts, podczas której mogłem m.in. uwiecznić nagranie z rozgrywki na nowej mapie w sezonie 5, jaką jest Reclaimed. W poprzednim materiale skupiłem się na takich typowo technicznych aspektach odnośnie sezonu 5, a więc co zostanie dodane, jaka jest generalnie otoczka wokół tego, co ma miejsce w tym sezonie fabularnie, a w tym materiale chciałbym podejść do tego troszeczkę inaczej, pokazać wam coś, czego do tej pory nie wiedzieliście, zarówno o samej mapie, jak się na niej gra, jak bardzo jest podobna faktycznie do fabryki 311, jak prezentuje się nowy arsenał, a także jakie sztuczki DICE zastosowało w trakcie produkowania sezonu 5 oraz jaka nagroda albo też również ciekawostka, niespodzianka czeka na nas w grze i być może już niedługo do nas trafi. Jeśli jesteście tym zainteresowani, no to zapraszam serdecznie do oglądania. A jeśli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów z Battlefielda 2042 i nie tylko, to zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale oraz łapki w górę, aby nakarmić głodnego smoka algorytmu. Tymczasem zaczynajmy. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Muszę wam powiedzieć, że początkowo myślałem, że cała mapa Reclaimed będzie faktycznie, może nie jeden do jednego, ale w zdecydowanej większości będzie po prostu przypominać zawód. Faktem jest jednak to, że podobieństwo to kończy się w momencie, gdy na środku mapy widzimy dwie fabryki. Dwie fabryki, które tak naprawdę stanowią oś wokół całej mapy. Nie ma tutaj takiego dolnego tunelu, a na samej górze jednego z budynków mamy jedno stacjonarne działo przeciwlotnicze, z którego po prostu możemy korzystać przy zdejmowaniu wrogich śmigłowców. I tutaj generalnie muszę wam powiedzieć, że połączenie mapy zawodu z tak naprawdę tym światłem, które cały czas nas otacza i przywołuje mi faktycznie to, co mówiłem na początku, a więc faktycznie ten template, schemat fabryki 311 z Battlefielda 4 oraz światło, które sprawia wrażenie z tą połączoną scenerią śnieżną, że mam do czynienia po prostu z twierdzą Brusiłowa z Battlefielda 1. No i tutaj oczywiście każdy może mieć własne wrażenia, no ale ja mam takie i z tym się po prostu z wami dzielę. Nie bez powodu sezon 5 nazywa się Nowy Świt i to nie tylko właśnie przez to oświetlenie na mapie, ale również na samą konstrukcję lokacji, z jaką przyszło nam się spotkać. Bowiem jeśli uniesiemy się po prostu helikopterem na pewną wysokość, no to zobaczymy cały anturaż, cały background, całe to tło, jakie ma miejsce na mapie. Jest to mapa dosyć mała, bowiem layout, co ciekawe, jest tylko na 64 graczy i w tym przypadku nie będziemy grać na 128, więc to też może nas kierować w przyszłość odnośnie tego, jak DICE będzie chciało konstruować po prostu przyszłe mapy i być może faktycznie wyciągnęło wnioski co do tego, jaką liczbę graczy chce tworzyć przynajmniej na takich mapach typowo battlefieldowych.
Możemy to zobaczyć również w Battle Passie, który i tym razem został nam zaprezentowany. Zostało to oczywiście tutaj troszeczkę stonowane, te wszelkiego rodzaju umundurowania czy też skórki do broni mają troszeczkę inny charakter niż to, co mogliśmy widzieć do tej pory. Oczywiście pomijając te wszelkiego rodzaju skiny ala indiańskie i słowiańskie, które się tam gdzieś przebijają, natomiast wszystko gdzieś tam spaja się w ten anturaż i to środowisko typowo leśne i śnieżne. Elementem, na który należy również zwrócić uwagę, jest fakt, jak zmieniło się poruszanie naszego żołnierza. Wygląda to od teraz o wiele bardziej naturalnie, jest to troszeczkę bardziej przypominające faktyczny stan, w jakim znalazłby się żołnierz po prostu biegnąc z cięższym wyposażeniem i jest to to, co znamy również z poprzednich części. Styl biegu naszego żołnierza, tak naprawdę ruchu kamery, częstotliwości zależy od tego, z jakim wyposażeniem biegniemy, czy jest to coś cięższego, czy coś lżejszego. Deweloperzy zapewniają, że w większości jest to po prostu takie wizualne doświadczenie, ponieważ po prostu w trakcie gry te wartości prędkości biegu są takie same, tylko wizualnie po prostu prezentuje się to inaczej, tak aby zapewnić pewną różnorodność w tym, jak zachowuje się nasz żołnierz. Co myślę jest na pewno dobrą zmianą, ale powinno zostać dodane oczywiście znacznie wcześniej, no ale jest to jest. Przejdźmy jednak już do broni, do tego arsenału, którym przyjdzie nam zagrać już 7 czerwca. Moi drodzy, zacznijmy od Digielka. Oczywiście tutaj wiadomo, że ta nazwa w grze jest troszeczkę inna i DICE niby zmodernizowało to, natomiast będę to po prostu nazywać Digielkiem G36C, a nie GEW46, tak żeby to po prostu miało ręce i nogi, bo doskonale wiecie po prostu, o co chodzi. Digielek, muszę wam powiedzieć, że robi robotę i faktycznie jest to taki hand cannon, bo niczego też nie mogliśmy się innego po nim spodziewać. Będzie to na pewno broń, która będzie się dobrze uzupełniać ze snajperkami, zwłaszcza w momencie, kiedy będziemy chcieli jednym pociskiem dobić przeciwnika. Tutaj ten hand cannon faktycznie, jeżeli jesteście bardzo celni, może wam pomóc nawet jako broń główna eliminować przeciwników w dowolnej sferze. A propos snajperki. Snajperka okazała się być takim czymś pośrednim pomiędzy faktycznie SWS-em dziesiątką a Gold Magnum. I tutaj nie tylko ze względu na faktycznie skuteczność, jeżeli chodzi o zadawanie obrażeń, ale i po prostu w obrębie szybkostrzelności, bo ona jest na całkiem dużym poziomie, dlatego gdzieś tam to zestawiłem między tymi dwoma karabinami powtarzalnymi. Broń na pewno fajna, skuteczna, przyjemnie się z niej strzela, dodatkowo ma swój własny celownik, więc tym bardziej złego słowa nie mogę powiedzieć. Jeżeli chodzi natomiast o karabin szturmowy G36C GEW46, żeby tutaj już się też trzymać tej nomenklatury, która jest w grze, jest to po prostu zwykły, dobry karabin. Tutaj też nie ma, myślę, co się nie wiadomo jak rozwozić. Szybkostrzelność całkiem przyzwoita, 700 strzałów tam na minutę, możemy ją sobie zmniejszyć, wydłużając lufę.
Gwoździem programu na pewno też jest RPG, które w końcu zostało przeniesione z portalu i muszę wam powiedzieć, że jedną rzecz, którą zauważyłem, to to, że pociski z RPG po prostu lecą bardzo szybko i zadają całkiem sporo obrażeń, bo jest to około 35 punktów dla czołgu podstawowego. Na pewno będzie to gadżet konkurujący zarówno z Karlem Gustawem, którego mamy od początku gry, jak i z Javelinem m.in. właśnie do niszczenia pojazdów naziemnych. Podoba mi się całkiem ten granat podskakujący, który faktycznie działa w ten sposób, że jeśli go sobie rzucimy, to on podskakuje po prostu, czyli detonuje się na pewną odległość i już wtedy rozprasza tą całą energię na wrogich żołnierzy. Mini granaty to po prostu takie mniejsze, zasobniejsze granaty, które możemy rzucać dalej i po prostu szybciej, natomiast zadają one oczywiście mniejsze obrażenia. A granat przeciwpancerny dodatkowo uzupełni nasz arsenał w momencie, kiedy wykorzystamy już cały zasób naszych pocisków przeciwpancernych, a będzie nas dalej trapić jakiś pojazd. Jednak co do dalszego rozwoju tego sezonu, to DICE zastosowało całkiem ciekawy manewr. Chodzi tutaj o brak dodania żadnych nowych broni z portalu oraz żadnego nowego pojazdu. Jest to podyktowane tym, że obecnie będą zachodzić ogromne zmiany tak naprawdę w obrębie struktury właśnie i pojazdów, jak i broni ze skarbca. O jednym i o drugim wam już mówiłem. Jeżeli chodzi o broń ze skarbca, to będzie ona zachodzić na samym początku, już począwszy od m.in. karabinów szturmowych oraz snajperek, tych broni ze skarbca. Natomiast w przypadku pojazdów te zmiany będą implementowane już podczas sezonu i to też by tłumaczyło, dlaczego obecnie nie mamy termowizji, przynajmniej w tym kliencie, z którym miałem do czynienia podczas nagrywek, a w zwiastunie był on po prostu dostępny, więc to po prostu to musi być później zaimplementowane już w trakcie trwania sezonu. Na razie nie wiemy, co się będzie dziać, nie wiemy także, jaki będzie event śródsezonowy, który oczywiście został zapowiedziany, natomiast nie znamy jego kształtu. Zobaczymy, być może jest coś na rzeczy z tym Battlefestem, o którym informowałem Was w jednym z poprzednich materiałów, gdzie Temporal odkrył chociażby emblemat związany właśnie z symbolem Battlefestu, czyli takiego święta Battlefielda, a w grze dostrzegłem karty gracza, które po prostu przypominają nam o dodatkach z Battlefielda 4. Tutaj myślę, że Battlefield 2042 jak i DICE nie może się obejść bez przypominania nam o Battlefieldzie 4 i bardzo dobrze. I być może po prostu nagrodę za Battlefest będą stanowić karty gracza związane z okładkami tych dodatków DLC. Ach, to DLC. Natomiast to również okaże się już w przyszłości. Niemniej jednak otaczający nas dym, wybuchy, również różnego rodzaju konstrukcje takie industrialne dają nam faktycznie do zrozumienia, że ten kompleks Zlín w Czechach jest pewnym odcięciem od tego roku pierwszego i te pierwsze cztery sezony były faktycznie czymś innym niż Battlefield 2042 być może zamierza być teraz. Co do przyszłości dalej niestety nie wiadomo. Podczas ostatniego devblogu, jeżeli oglądaliście, na pewno słyszeliście informacje odnośnie tego, że po sezonie piątym Battlefield 2042 cały czas będzie otrzymywać zawartość oraz różnego rodzaju doświadczenia.
Natomiast nic nie zostało tutaj szczegółowo powiedziane i mamy czekać na kolejne informacje w przyszłych miesiącach. To oczywiście może nam coś zdradzać, to też nie jest oczywiście pora, żeby to jakoś roztrząsać w tym materiale. Natomiast chciałem tutaj zaznaczyć, że mimo wszystko ten pierwsze 4 sezony i pierwszy rok wsparcia mogą zostać oddzielone taką grubą kreską, nie tylko ze względu na to, że po prostu przenosimy się fabularnie gdzie indziej, ale również przez samą konstrukcję mapy, co myślę sami zresztą już zdążyliście zauważyć. To nie tylko przez to podobieństwo do czwórki daje nam faktycznie do zrozumienia, że dzieje się tutaj po prostu już coś innego i Battlefield 2042 zmienia trochę ton. Sezon 5 będzie trwać 12 tygodni, a nie 14, chyba że nagle się coś zmieni, natomiast w oknie z misjami widniało 12 tygodni i to dodatkowo wzbudza we mnie pewne wątpliwości. Nawet mimo tego ogłoszenia odnośnie zawartości i doświadczeń, które będą mieć miejsce po sezonie 5 i mamy czekać na informacje, no to cały czas gdzieś tam jest ta pustka. Osobiście nie chciałbym, żeby kończyło się wsparcie teraz, zwłaszcza w momencie, kiedy Battlefield 2042 stawia tą kreskę pomiędzy tym, co zaszło wcześniej, a tym, jak wygląda sama nowa mapa i w jakim kierunku DICE chce, aby to wszystko podążało. PR-owo też to by było oczywiście chyba bardziej dla nich pożądane, aby cały czas gracze widzieli w nich tą chęć wspierania tej gry. Być może, nie wiem, jest jakaś konstrukcja co do tego wsparcia na przyszłość, ale nie w formie sezonowej, a może z sezonami, tylko cały czas chcą trzymać nas w tej niepewności, żeby wzbudzać jakieś tam zainteresowanie w nas i śledzenie po prostu tych wszystkich informacji, które mają miejsce wokół gry. Natomiast no, też nie chcę jakoś teraz tego roztrząsać, bo mamy przed sobą 12 tygodni rozgrywki i to na całkiem dobrej mapie i mam nadzieję, że podczas trwania sezonu również wszelkiego rodzaju doświadczenia zostaną zapewnione tak, aby w jakimś stopniu nam jeszcze zapewnić tą zabawę. Czas pokaże, co przyniesie nam przyszłość, natomiast w tym momencie chciałbym się dowiedzieć, jakie są wasze odczucia na temat tego sezonu. Staram się oczywiście tutaj też przedstawić zarówno te pozytywne, jak i te troszeczkę negatywniejsze strony z tym ciekawym konstruktem prezentowania zmian zamiast nowych pojazdów oraz broni ze skarbca. Natomiast z drugiej strony rozumiem też fakt, że ciężko dodawać nową zawartość w momencie, kiedy w jej obrębie zachodzą takie no dosyć znaczne zmiany w obrębie konstrukcji i balansu działania i tak dalej. Natomiast dajcie mi znać, jakie są wasze odczucia na ten temat i słyszymy się już w kolejnych materiałach. Natomiast w tym materiale to już wszystko. Dziękuję serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć.